Siemaneczko, drodzy ludziska, z tej strony wasz Strategik, a to jest kolejny odcinek serii Przygody z WoT'a. Tak. Witam was w pojeździe, jakim jest T92 na mapie Miasto Duchów. Same ósemeczki, jak widzicie. O, może sobie przerzucę na swoją kamerę, żebyście widzieli, co robiłem. Zapytacie się, co ty chciałeś tutaj robić? I czy to będzie jakaś fajna bitwa, czy to będzie raczej bitwa z jednego miejsca? Większość bitwy... Nie, przepraszam. Połowa bitwy będzie z jednego miejsca, prawda? Ale pod koniec, w samym środku, jak i pod koniec, będzie bardzo dużo się działo i będzie bardzo fajna akcja. Zanim, chociaż nie, może najpierw przedstawię wam parametry tego pojazdu. Chociaż już chyba nagrywałem filmik z tego pojazdu, ale nie jestem pewny. Nie, nagrywałem chyba, ale jeszcze raz warto przypomnieć. Działo 76 mm z uszkodzeniami 150, penetracja 175 na podstawowych, a podstawowe to są APCR-y. Później mamy pociski goldowe, 150 uszkodzeń, 210 przebicia. Hity, jakby ktoś się pytał. No i trzecie HEki, 185 uszkodzeń, 38 przebicia. Jeżdżę tutaj na racach, żeby zwiększyć sobie zasięg widzenia, który aktualnie wynosi z lornetą i załogą 776 ogółem to jest ogólna jednostka wykrywania, tak? I zapytacie się, czemu ja tutaj tak siedzę i czemu tak pinguję. A temu, drodzy widzowie, że zostało mi 5 misji na obiekt 279 Early. Jedną z 5 misji, jaka mi została, no to jest na przykład misja trzecia na Alianci, zawsze na służbie. Powiem wam tak, dzisiaj, kiedy to nagrywam, dzisiaj, kiedy rozegrałem tą bitwę, zrobiłbym ją, lecz WG mnie nie lubi, RNG mnie nie lubi i ktoś nie chce, abym ten pojazd zdobył, tak? Zabrakło mi dosłownie 3 pojazdów do ukończenia misji, no i od nowa trzeba wszystko zaczynać, to sobie dałem teraz spokój. No i postanowiłem sobie w tym czasie nagrać tą powtórkę. Jak widzicie, nic się nie dzieje. Będę po prostu siedział i starał się spotować, tylko że najgorsze jest to, że są... Najgorsze w wakacjach jest to, że dziwne osoby grają, które dość dziwnie grają. <laughs> Masło maślane, ale wiadomo, o co chodzi. Dziwne osoby, które dziwnie grają, co nie? Dziwny rozkład pojazdów, jak widzicie, na początku moja drużyna stała na A4, potem delikatnie się przesuwają w stronę A1, A2, linią 1. Ryzykowny strzał, mógł mnie na przykład Patton spotnąć albo ta setka, lecz nie wyspotowali. Dzięki temu zdobyłem 152 uszkodzenia za free. Na chwilę obecną full HP, 150, 312 uszkodzeń i 514 spota. Znowu ryzykowny strzał, ale no wiecie, ja się już nudziłem, co nie? No to... Najbardziej mnie denerwowało w tej bitwie, że to, co ja spotowałem, to nikt w to nie strzelał. No dobra, strzelili tam 2-3 razy, ale ile to jest? I pocisk zleciał w ogóle. Teraz przed chwilą Skorpion dostał działo. A teraz, jak widzieliście, strzeliłem w skałę, nie? No po prostu super! Bitwa kiepsko, kiepsko wygląda, 2-5, no 3-5, już troszeczkę lepiej, ale nadal kiepsko. Najgorsze jest to w tej bitwie, jak widzicie, w tej misji, że na przykład ja spotuję Pattona, ale asysty jakoś nie dostaję. Czemu? Nie wiem. Możliwe, że gdyby... O, kolega też się poirytował. Ja też się chyba zaraz poirytuję. O... Jak widzicie, Patton zginął, a dla mnie nie zaleciało. Nie dostałem asysty. W tej bitwie mogłem mieć 11 pojazdów za pierwszym podejściem. Jak widzicie, to jest pierwsza bitwa. I pierwsza bitwa w sensie do tej misji, nie? I od razu mogłem mieć 11, czyli więcej niż połowę. Bo aktualnie tutaj chodzi, żeby mieć 20 pojazdów, 10 bitew zniszczonych przez sojuszników. To jest chyba ten moment, kiedy postanawiam coś zrobić. Na razie, jak widzicie, biednie, bo 452 uszkodzeń, 514 asysty. Ogółem ten czołg mam zrobiony pod robienie sobie troszeczkę WN-ki, jak i misji. Nie jest to czołg nastawiony pod zarabianie. I teraz bardzo ryzykowny wyjazd. Czemu? Bo jak pamiętacie, tam był Skorpion. A ja liczyłem na to, że tutaj będzie może Arcioszka. Albo Skorpion tu będzie stał, może się przestawi, albo ktoś będzie stał, którego będę mógł objechać, nie? Dobra. Wracam do swojej kamery. 6-7, nasza drużyna troszeczkę dogania przeciwników, ale to tylko troszeczkę. O, nie obróciłem. Czekaj, co jest? O, dobra. Raz dostałem za 535 od Skorpiona. I teraz co? Staram się wjechać na to wzniesienie, żeby te pojazdy stąd nie miały na mnie bicia. A ja na nich miał. Po pierwszym strzale chyba będę rezygnował. Tak, zrezygnowałem ze strzelania, jak widzicie. Nasza drużyna, moja drużyna dogania już przeciwników, jest 7-7. Na moje szczęście niektórzy myślą i taki Skorpion właśnie podjeżdża, z czego bardzo się cieszę.
Jak widzicie, dziwne zachowanie mam. Pod sam koniec też będzie pokazane bardzo. Tu był fuks. Fuks. Miałem laga mózgu, przyznaję się bez bicia. Tutaj kolejny fuks, że arta spudłowała. Pod koniec bitwy to zobaczycie bardzo dziwne zagrania, dlatego że, tak jak mówię, ja się <laughs> staram zrobić tą misję, to jest... Brakuje mi 5 misji do tego boskiego pojazdu, a jakoś nie mogę go zdobyć. Tu postanowiłem go dobić, bo wiedziałem, że i tak nie dla mnie będzie asysta, więc... No i jak widzicie, miałem szansę strzelać sobie w GW, ale jednak wolałem wyspotować. I teraz właśnie będę robił wszystko, żeby troszeczkę uszkodzeń sobie porobić, ale nie likwidować arty, bo właśnie jak widzicie mam już przynajmniej średnią, dwa pojazdy z 20 na bitwę. No i teraz co? Widzę, że przeciwnicy zaczynają kapować. Mam minutę 35, 34, to powinienem zdążyć, tak sobie myślę, ale no, dobra, pojadę dalej, jadę, jadę, jadę. Ale zdążę, zapewne zdążę, nie muszę się o nic martwić. Jest ISM, lekceważę go, a że jestem małym pojazdem, to nie powinien mnie zauważyć. No i jak widzicie, od pewnego czasu już kapują dwa pojazdy. Już dwa pojazdy. Jedyna nadzieja to jest w Somue M i we mnie, żeby to zdekapować. 19 sekund, 18, 17, 16 sekund do końca, 15. Czy mi się uda? 12, 10, 9, 8, 7. Chciałem wjechać tutaj na wzniesienie na prawo, ale no. No i właśnie dobra załoga robi swoje. Dzięki temu udało mi się spotnąć Liberteka, zdekapowałem za 50. Strzeliłem RHM-a, resztę udało się skapować. Super, on spudłował, a ja teraz mogę go lać bezkarnie, jak będę chciał. No i miałem szansę go zlikwidować, ale teraz, tak jak widzicie, będę robił <laughs> wszystko tylko, żeby zaliczyło mi to do misji, co nie? Jak widzicie, te działo jest mega celne, nie tak, że szybko strzelne, bo 3-6 ładuje. Na nim to jeszcze bardzo celne, nie? Mógłbym dobić RHM-a, ale jednak tak jak mówię, ja wolę misję. I tutaj chciałem bez przycelowania i no, w kółeczko. Tylko niestety wlazło. Już się podałem, chociaż tam z tyłu głowy coś mi mówiło: jedź, jedź, wygrasz z nim, zdobędziesz, przecież ty masz celne działo, tylko musisz przycelować. Wyjeżdżam, skupienie, bum, udało się. Została tylko setka i ISM. Właśnie w tej bitwie jakiegoś takiego fuksa miałem, że te pociski tak omijają mnie, nie? Większość pocisków nie omijała, tylko nieliczne mnie trafiały. I teraz zabawa z setką, juhu! Pierwsza pudło.
Ja właśnie, jak widzicie, <laughs> po tym strzale powinienem się wycofać, ale ja go cały czas spotowałem i liczyłem na to, że nasza arta go tak łupnie raz, a porządnie. I liczyłem na to, że gościu pomyśli, że ja będę chciał jechać nadal przed siebie, chociaż takim prawdziwym celem było tutaj wjechać w krzaki i za skałkę. Najpierw chciałem w krzaki wjechać, ale jak widzicie przejechałem koło nich i teraz będę jechał koło skałki, żeby go spotnąć. O, proszę. Z woleja, bo się bałem, że mnie wyspotuje. No i to był dobry pomysł, bo mnie i tak wyspotował. Teraz cofamy się. Patrzę, czy patrzy w moją stronę. Super, 365. Do tyłu, przód, tył. Przód, tył. Zmyłeczka. Tak, tak, tak. Nie wiesz, gościu, teraz skąd wyskoczę. 13-11, jak widzicie. Znowu wyjeżdżam, żeby spotnąć sobie setkę. Mógłbym ją szybciej zlikwidować, przyznaję się bez bicia, ale tak jak mówiłem, ja liczyłem na to, że arta w nią strzeli i kolejny frag będzie. No ale sobie w końcu powiedziałem, dobra, olej tą misję. Ładny wynik się szykuje, to może się coś jeszcze uda. W tym momencie 4 minuty do końca, 4:30 do końca. Ja posiadam na swoim koncie 3 fragi, 2 331 uszkodzeń, 1704 asysty. Jeszcze 7 APCR-u, 20 hitów i 5 heków. Jak widzicie, po pokonaniu setki postaram się teraz coś wykombinować, coś zrobić z ISM. Tylko zapytacie się, co? Aha, mianowicie chciałem go zgąskować. Bo liczyłem na to, że nasz gwardzista przeżyje. A ja gąskując ISA M wystawię go dla TS5, chociaż ta TS5 jakoś tak dziwnie w tej bitwie się zachowywała, tak samo Arta. Ale z drugiej strony postanowiłem, że miałem w głowie, że muszę jakoś go sprowokować, żeby wyjechał z tego miasta, żeby Arta i Tedek miał na niego przestrzał. Więc liczyłem na to, że gwardzista jakoś tak stanął przy kapie, może tak... A że jestem małym pojazdem, to ten wrak gwardzisty albo skorpiona by mnie zasłaniał, więc liczyłem na to, że wjadę na kapa, schowam się za wrakami, a ISM będzie chciał mnie jakimś cudem powstrzymać od kapowania. Więc liczyłem na to, że on wtedy wyjedzie z miasta i się wystawi do naszych. Ale to, co się będzie działo, to jest to troszeczkę kabaret z tego wyszedł, nie? Ale to już zaraz zobaczycie. Bitewka i tak do końca już jedzie. W tym momencie spotuję ISA M, cofam się, cofam, cofam, cofam. Jedną peskę na gąsce, chciałem jeszcze drugą, ale zobaczcie. Poleciało w kosmos, a dosłownie za. I teraz co? Na wstecznym zawrak, bo tak jak mówiłem, ten pojazd jest bardzo niski. Żeby nikogo nie obrazić, że mały, no to powiem, że niski. Tak.
O, ktoś może się obrazić. No i stoimy na kapie i kapujemy. I teraz tylko tak się ustawiamy, żeby nie mógł mnie jakimś cudem trafić. No i jak widzicie, ja cały czas staram się tak stać, żeby mieć go na widoku, aby moi go zabili. Na razie mam 4 na 20 pojazdów. W tej bitwie mogłem mieć nawet 11, tak jak mówiłem, 11 na 20 w tej bitwie, ale drużyna jakaś taka dziwna była. Patrzyłem na zegarek i nie wiedziałem, ile się kapuje, więc chciałem zaczekać do 11 i chciałem teraz zobaczyć, ile się będzie kapować, bo chciałem zrobić to na styk, żeby wziąć go pod presję czasu, nie? Widzę, że 11:40 się kapuje, to zdążymy. No i właśnie częściowy sukces odniosłem. Odniosłem swój częściowy sukces. ISM jedzie po mnie. Jedzie, a przez to się wystawia. Nasza arcioszka właśnie wjeżdża sobie do miasta, jak widzicie. Tutaj, w tym miejscu, tu. O! I strzela w ISA M, któremu zostało 92 HP. A ja kapuję nadal. A ja kapuję dalej. Hihi. Cały czas pokazuję, żeby ktoś w niego strzelał. Ale niestety dobrze, że chociaż arta była ogarnięta w tej bitwie, to mi pomagała. Widzicie, mogłem go zlikwidować, ale nie, ja potrzebuję fraga. Ja potrzebuję fraga od sojusznika. I teraz dookoła wraków kręcimy się. Czekajcie, jak to było? Na prawo, na lewo, w górę i w dół. No. W takim rytmie, nie? No. A kuku, nie złapiesz mnie, nie złapiesz, nie widzisz, nie widzisz. No i dobrze, że Arta teraz strzeliła, bo ja już bym wyjechał z kapa. Jakbym wyjechał z kapa, to zostałoby tylko możliwość zniszczenia go. Jakby Arta spudłowała i trafiła we mnie, bitwa zremisowana wtedy. No trudno. Ryzyk fizyk, zabawa dookoła wraków była? Była. Kabaret był? Był. No to teraz przejdźmy do wyników końcowych. A za tą bitwę wpadła MK, Zwiadowca, Brutal, Pojedynkowicz, Ogień Skuteczny, Służba Patrolowa, Wsparcie i Obrońca. Na tle drużyny to wyglądam tak. Oj, nie chcę się coś tutaj tak, no wiecie, pojawić. Nade mną był Ocho, który zrobił 2601, ja zrobiłem 2500, 3 fragi, 1460 expa, a szczegóły bitwy wyglądają następująco. Ogółem zarobiłem 71 230, a na czysto wyszedłem 37 412. Z kontem premium wyszedłbym... Okej. Błąd w wotreplays najwidoczniej. Tu macie inne parametry. Jak jest napisane, ile przejechałem, jaki dystans?
6 kilometrów dystans, ok. Bitwa trwa 14 minut 20 sekund. No. I tyle. Mam nadzieję, że powtóreczka z bitewki wam się podobała. To był mały, wielki wojownik ninja, Łoja! Który rozgromił przeciwników i wygrał bitwę. Ja byłem strategik, nie, a no, to była powtórka z przygody z WOTA na pojeździe T92, nie? Z gry WOT, World of Tanks. Jakby ktoś nie wiedział, więc... Hejo! Papa, narka, cześć.